Wygląda na to, że Kevin robi wszystko poza odrabianiem zadania domowego. Co tam porabiasz? A! Natychmiast bierz się za lekcję. Chyba koniec zabawy, co? Czas się zabrać do nauki. No ja myślę. Ale gdy kota nie ma, Kevin harcuje. Fajnie się ogląda filmiki w pokoju, ale musicie mieć plan B na wszelki wypadek. Przyczepcie wieszak w górnym rogu drzwi haczykiem w dół. I kolejny nieco wyżej, w ten sposób. Teraz przywiążcie sznurek na pierwszy wieszak i przełóżcie go przez drugi. Następnie przez kolejny w przeciwległym rogu. Na końcu przywiążcie sznurek do swojego telefonu, o tak. Następnym razem, kiedy będziecie chcieli sobie coś pooglądać zamiast się uczyć, a mama zaskoczy was wizytą, nikt was nie złapie na gorącym uczynku. Kevin naprawdę odrabia lekcje. Myślałam, że ten dzień nie nadejdzie. W ten właśnie sposób możecie robić to, na co macie ochotę. Czyli godzinami oglądać filmiki.
Proszę oddać. Telefony są zabronione na lekcji. Ach, ta zasada jest lamerska. Mam nadzieję, że ekran się nie stłukł. O nie, jest kompletnie zniszczony. Bardzo przepraszam, musisz go sobie wymienić. Chyba będę wysyłać SMS-y na moim zniszczonym telefonie. Jeśli chcecie, by wasz telefon też tak wyglądał, załóżcie na ekran pęknięte szkło. Fajne, co? Misja wykonana. Co? Jak ty to zrobiłaś? Ulubiona pora dnia. Lunch. A gdzie moja randka? Przynajmniej Instagram jest zawsze ze mną. Wszyscy się dobrze bawią oprócz mnie. Hashtag do bani. Chwileczkę. Jeśli chcesz, żeby randka wyglądała realistycznie, podłącz słuchawki do telefonu i rób fotki z daleka. Teraz połóż komórkę z selfie stickiem naprzeciwko siebie. Wow, zupełnie jakby ktoś ci robił zdjęcia. Randka solo. Hej, sorka. Luzik, wcale się nie nudziłam. Jadłaś beze mnie? Nie do końca. Ale z ciebie oszustka.
O, patrzcie na ten słodki koszyk. Przyda nam się do sztuczki z fajnym efektem wideo. Przymocujcie do niego telefon za pomocą opasek uciskowych. Połóżcie go na koszyku i załóżcie trzy tytki. Zaciśnijcie je mocno. W ten sposób. I odetnijcie nadmiar. Teraz włóżcie do środka kamień, żeby koszyk był bardziej stabilny. A następnie zahaczcie o końcówkę metrówki. Tak będziecie nim sterować. Amy, co ty wyprawiasz? Spokojnie, zaraz się dowiesz. Włączcie nagrywanie i odsuńcie od siebie telefon za pomocą metrówki. A teraz wciśnijcie guzik, żeby koszyk szybko się do was zbliżył i w tym samym momencie odpalcie zapalniczkę. Wygląda dziwacznie, ale w zwolnionym tempie efekt będzie niesamowity. Możecie też użyć konfetti. I nie potrzebujecie drugiej osoby. Fajne, co?
Wow, ale zrobił dobre kombo. Ups, przepraszam, już odkładam. Będziesz musiał dokończyć oglądanie po lekcjach. Chyba że... Mam pomysł. Amy! Pora na nasz stary trik z telefonem, pamiętasz? Chcecie obejrzeć coś na lekcji? Poproście o pomoc kogoś z przedniej ławki. Ukryjcie etui pod koszulką. I włóżcie do niego telefon. Mocno dociśnijcie. Ej, co się dzieje? Ach, serio, Kevin? Chyba się trochę zapominasz, co? Mam nadzieję, że chociaż wyłączyłeś dźwięki. Kevin, co ty tam wyprawiasz? Lepiej pójdę sprawdzić. Szybko, zakrywaj! Witam, pani Appleby. Co panią tu do nas sprowadza? Uff, o mały włos. Dobra, Amy, czysto. Nie ma to jak gorący prysznic z rana. O, ktoś do ciebie dzwoni, Sofia. Jak mam niby odebrać? To Wiki. Pewnie chce mi opowiedzieć o wczorajszej randce. Kurczę, mam mokre dłonie. Halo? I popsułam. Świetnie. Jeśli chcecie pogadać pod prysznicem, wypróbujcie tego. Połóżcie telefon na kawałku takiej folii i odrysujcie jego kształt, zostawiając odstęp. Wytnijcie wzdłuż linii. Weźcie większy kawałek i przyklejcie na nim wyciętą folię. Najlepiej gorącym klejem. Obróćcie i dociśnijcie brzegi. Tylko nie zaklejcie góry.
Oto wasza wodoodporna kieszonka na telefon. Albo na iPada, bo czemu nie? Teraz możecie oglądać filmiki i rozmawiać ze znajomymi. Tylko nie włączajcie kamery. Nowy wymiar rozrywki. Super, Wiki dzwoni. To opowiadaj o tej randce i nie pomijaj żadnego szczegółu.
Spóźniłaś się i masz napój. To jest niedozwolone. Ej, dopiero co kupiłam. Dobry, sorki za spóźnienie. Czasami trudno się odnaleźć na korytarzach. Dobra, do środka. Ale mnie suszy, naprawdę chciałabym się napić soku. Masz jakieś picie? Bardzo chce mi się pić. Wow, Lili, dlaczego tak się ślinisz? Halo, jest tam kto? Gdy macie na coś dużą ochotę, od razu to po was widać. Ale okazuje się, że Kevin dobrze wie, jak przemycić picie do klasy. Będziecie potrzebowali kauczukowego case'a do telefonu. Połóżcie go na plastikowej torebce i odrysujcie markerem jego obwód. Zrobione? Zabierzcie case'a i wytnijcie obrysowany obwód nożyczkami. Powinny wam zostać dwa kawałki folii. Potem weźcie papier woskowany i połóżcie na tych krawędziach, które później uprasujecie. Połączcie trzy krawędzie z czterech po obu stronach folii. Powinna wam wyjść swego rodzaju kieszonka. Teraz weźcie kurek z soku, taki jak ten, i posmarujcie podstawę klejem. Zanim wyschnie, włóżcie kurek w mały otwór kieszonki, żeby później służył za ustnik. Następnie weźcie ulubiony sok i wlejcie do kieszonki prawie do pełna. Tylko pamiętajcie o zakrętce. Na koniec posmarujcie zewnętrzną część case'a klejem. Teraz przyklejcie kieszonkę do case'a. Jak wyschnie, włóżcie telefon z powrotem do case'a i cieszcie się smakiem soku z waszej kryjówki. Chcesz łyka, Lili? Matko, tak, myślałam, że wyschnę. Nie musicie się już martwić, że nauczycielka was nakryje. To jest doskonałe. Przerwa. Hej, musicie to zobaczyć. Ups, irytujące. Pokaż, ogarnę. Albo jednak nie. Noż. Czekajcie, chyba mam pomysł. Zajmę się tym. Pożyczę tylko spinacz.
To maleństwo wystarczy. Wygnij końcówkę w ten sposób. I zrób to samo z drugą. Połóż wygiętymi drucikami do góry. Teraz wsadź telefon w otwór i voila! Możesz wygodnie oglądać filmiki. Ta Wiki zawsze mnie rozśmiesza. I wtedy ja do niego: nie, nie dam ci auta. Ludzie, musimy uchwycić tę chwilę. Cheese! Jak słodko. Lepiej, żeby wszyscy byli na zdjęciu, Amy. Ale moje ręce są za krótkie. Pokaż. Kiedy nie masz statywu pod ręką, włóż telefon między klapka a stopę. Nie zapomnij o samowyzwalaczu, chyba że masz zwinne palce. Tak, żadna głowa nie ucięta. Jestem mistrzem. Okej, mogę dodawać? Tak, oznaczaj, Sofia.